Cześć internecie, ja jestem Teavee i witam was w kolejnym, już trzecim odcinku z Reksia i Czarodziejów. I jeśli dobrze pamiętacie, to dzisiaj zmierzamy do Smokrętu? Smokręta? No wiecie, no smoka generalnie. Będziemy go szukać. Będziemy go szukać i nie wiem, co mnie tu czeka, ale ewidentnie nie smokręt, a jakiś lis. Co ma nam do powiedzenia lis? Lisie?
Uporawszy się z gęsią, Reksio wkroczył na obszerny płaskowyż górujący nad miastem Magix.
Witam, witam na naszym miotlisku. Zapraszamy do Miotłomarktu. Zapraszam do Miotłomarktu.
No cześć. No dobra, co tu masz?
O, a ma pan oko, to bardzo solidna miotła. Chyba nowa laga wykończona sumiastym wąsem, jak dla pana, jedyne 14 900. Bambus 2000, to też niezła miotła w sumie, nieco używana może, oddam ją za tysiaka. O, doskonały wybór. O, to doskonały wybór. Mahoniowa rękojeść, borsucze włosie, cena jedynie 19 900.
Tak, obawiam się, że na nic nas nie stać na razie, także pójdziemy sobie... Nie wiem gdzie, a co się stanie, jeśli kliknę tu?
To platforma, z której można polecieć do Bobroru.
Aha.
Niestety niedawno zniknęła, ale pewnie wkrótce się znowu pojawi.
Aha, no dobra, okej, kumam. A czekajcie, bo no dobra, tu zniknęła, a tutaj mogę?
To platforma startowa w kierunku Piklibi.
I co, mogę coś z tym? Chyba nie, no dobra. To skoro nie mogę, to pójdziemy gdzieś indziej szukać smokręta. No to tu, Reksiu. I my będziemy szli teraz, no powiedzmy, że tutaj. Co się stanie, jeśli pójdę tutaj?
Reksio opuścił Magix i wyruszył przed siebie. Po wielu, wielu przygodach dotarł do tajemniczego mostu.
<laughs> Dobrze, kumam. Czyli tam nie idziemy. To gdzie moglibyśmy? Może tutaj, tu jeszcze możemy pójść. Mam nadzieję. Chodź. Chodź, Reksiu, chodź.
Reksio postanowił przyjrzeć się bliżej przystani. Wtem Reksio sięgnął po różdżkę.
<gasps> Znowu drób chaosu. Mam nadzieję, że pamiętam, w którą stronę to się robi. Dobrze, pamiętam. <laughs> Dobra. Lepiej mi to poszło niż mu. Także jest spora szansa, że uda nam się wygrać, słuchajcie. Widzicie, jednak jestem dobrą czarodziejką.
Trafiona czarem gęś zagęgała upiornie i rozpłynęła się w powietrzu. Reksio zwyciężył.
No i bardzo dobrze i fantastycznie. I idziemy dalej. Osmokręt. To jest chyba on.
Pokonawszy tajemniczą gęś, Reksio dotarł do zacisznej przystani. Pozornie zacisznej.
Hał, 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 hał.
Witam, jestem Smokręt.
On wygląda podejrzanie, nie uważacie?
Poproś go, by zabrał cię w górę rzeki po lebiodkę.
No to może zaraz.
Zapytaj o tajemniczą gęś. Zapytaj go, kim jest.
No to zacznijmy, wiecie, kulturalnie. Kim jesteś?
Hał, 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 hał.
Zwą mnie po prostu Smokręt. Zajmuję się transportem rzecznym, przewożę pasażerów, a czasem towary. Niestety skończyła mi się licencja.
Licencja ci się skończyła, to ja nie wiem, czy na tobie lecieć to jest bezpieczne.
Zapytaj go o licencję.
No dobra, no jak zaczął temat, wiecie, small talk.
Zapytaj go o licencję.
Na początku musi być small talk.
Hał, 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 hał.
Skończyła mi się, jak już mówiłem, licencja. Powinienem pójść do ratusza i ją odnowić. Niestety, moje znaczne rozmiary nie pozwalają mi wejść do ratusza.
Ja chyba domyślam się, kto będzie miał iść za ciebie do ratusza.
Zapytaj o tajemniczą gęś.
No dobrze, no to zapytajmy o tę gęś, którą spotkaliśmy wcześniej.
Hał, hał.
Oj, dobrze, że ją przepędziłeś. Napadała na moich potencjalnych klientów. Nie mam pojęcia, jak i kiedy tu trafiła. Nie było jej, nie było jej, nie było jej i naraz wyrosła jak spod ziemi.
No.
Poproś go, by zabrał cię w górę rzeki po lebiodkę.
No dobrze, no to poprośmy. Chociaż podejrzewam, że nie będzie chciał tego zrobić bez licencji.
Hał, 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 hał.
Bardzo chętnie zrobię to nawet za darmo, ale musisz załatwić mi odnowienie licencji w ratuszu.
<clears throat> No dobrze. <clears throat> No dobrze.
Przeklęta biurokracja.
No to idziemy. Idziemy do ratusza odnowić licencję. Ała! Coś sobie chyba zrobiłam za krzywdę. Albo nie, wydawało mi się, dobra. <clears throat> Idziemy do księżniczki, która z jakiegoś powodu tu pracuje.
Ojejku, jejku, jejku. Niech ktoś oswobodzi biednego Kretesa.
No dobrze, Kretes, pracuję nad tym.
A sio... Ojejku, jej.
Kretes, pracuje nad tym. A tu wystarczy, że wejdę, nie? No właśnie.
Hał, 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 hał.
Ale Reksiu, to niemiło tyłem.
Mam tego wszystkiego po dziurki w dziobie. Najpierw zniknął mi kurnik, a teraz jakiś kret rozwalił nam ratusz.
Reksiu, ratuj!
Aha, tu mam tę licencję. A gdzie jest biuro?
Nie, mam tego wszystkiego, bo dziurki w dziobie.
No nieważne.
Tak, mamy tu oferty pracy. Wiszą na tablicy ogłoszeń.
Oj, ratuj, Reksiu, ratuj!
Jeśli jest pan zainteresowany jakąś ofertą, proszę ją zanieść do zleceniodawcy.
Słucham? Mam tu przyjść, tak? A jak się tam idzie? Nie tędy ewidentnie.
Już nie mogę.
Tu będę, o.
Burektor Mateusz wypłaci 500 sztuk w złocie temu, który odeprze szturm drobiu na miasto.
Okej.
Bulguldryk Gryfindyk oferuje nagrodę w wysokości 500 sztuk złota za dostarczenie klucza do piwnicy z piwnicy.
Uwolnij swojego kretesa!
Aha.
Dokąd zmierza nasza kraina czarów?
Jak się mam? No raczej słabo. Coś mnie gniecie w plecy, jakieś ptaszęta wiją mi gniazdo na plecach.
A ty nie chcesz odnowić tej licencji?
Nie, mam tego wszystkiego, bo dziurki w dziobie. Najpierw zniknął mi kurnik, a teraz jakiś kret
Aha.
Reksiu, ratuj!
rozwalił nam ratusz.
No dobra, no to musimy zrobić chyba te dwie rzeczy w takim razie.
Dokąd zmierza nasza kraina czarów?
Więc musimy iść... Najpierw do burektora Mateusza pójdziemy i zapytamy o tę ofertę pracy jego. Aha, bo pewnie księżniczka nie chce nam wyrobić licencji, bo tam ten kret siedzi u niej. W sensie wiecie, no jest tam jej źle, bo ten kurnik straciła i w ogóle. Czy tu jest burektor? Chyba tak. O. Burektorze Mateuszu, proszę.
Zapytaj o Chrumburaka, zapytaj o drób chaosu, zapytaj o Szpilmauste, zapytaj o krainę, zapytaj o drób.
Nie no, nie chcę, nie o to chodzi. Chodzi mi o to, że praca.
Zgłaszasz się do tej roboty, Reksiu?
Tak.
Doskonale. Posłuchaj więc. Udaj się na mury uniwersytetu i pokonaj szarżujący od jakiegoś czasu drób chaosu. Próbowaliśmy wysłać do boju naszych uczniów, ale niestety okazali się za miękcy. I teraz, jak widziałeś, skaczą wokół uniwersytetu w postaci żab. Twoim sprzymierzeńcem będzie magiczna aura uniwersytetu, dzięki której twoje czary będą dużo silniejsze.
Mhm.
Na mury dostaniesz się schodkami w małym halu.
Mhm.
Hasło do furty to budyń.
No dobra. Spróbujemy, chociaż troszeczkę się tego boję, nie ukrywam. To tutaj, tak, tak.
Na końcu ciemnego korytarza znajdowała się masywna furta, która na widok Reksia przemówiła.
Jestem Furta. Podaj hasło dostępu na mury.
Budyń.
Hasło prawidłowe.
Zjadłabym budyń. A to tak tematycznie. <gasps> Bo Luna! <laughs> Na pewno nie, ale to całkiem zabawne. Dobrze, i co teraz? Tutaj?
Tu mam przyjść? A, dobra.
Reksio stanął na szańcu i wyciągnął różdżkę. Drób nadciągał.
Dobra. Tu jest grób. Grób. Drób. No nie! Kurczę! Nie idzie mi! A! Ej, nie mogę, nie? No nie mogę! O! One są już blisko! Reksiu! Dasz radę. Poradzisz sobie. Chyba na 3 wystarczy, tak? Tu jest już. Nie. Jakie to jest stresujące dla mnie. Nie, on już jest tu blisko przecież. On już też tu jest blisko, Reksiu. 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 Czaruj. Czaruj, dobrze. One są tu już niebezpiecznie blisko. O nie, kiedy one się kończą? Ile ich tu muszę zabić? Chodź tu. Chodź tu, paskudo. Nie, chodź tu. Kurczę, czemu nie? Aha, bo nie mam czaru załadowanego. Nie, jest ich za dużo. Nie. Muszę poczekać, aż tu przyjdą. Dobrze, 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 Reksiu. Nie, niedobrze jednak. O nie, o nie, o nie, o nie, jest ich za wiele. Za wiele ich jest. Nie mogę, nie.
To już było zbyt wiele dla dzielnego psa.
Ile ich tu jest?
Reksio poczuł, że świat wiruje mu przed oczyma.
Kurczę.
Wiedział, że przegrał pojedynek.
No przecież to jest niemożliwe. Nie wierzę. Jeszcze raz, Reksiu, stajemy do walki.
Reksio stanął na szańcu i wyciągnął różdżkę. Drób nadciągał.
Dobra. Tu, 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 tu. U góry mam, dobra, kumam, bo ja muszę jednak trafiać, rozumiem.
Tu, tu, tu i tu. Dobra. Okej. Tutaj jest. Tutaj jest. Tutaj jest. Dobra. Tutaj jest. Tutaj jest. Tutaj jest jeden. Tu jest jeszcze jeden. Dobra. Ty, ty, ty. Muszę być uważniejsza. Ty. Dobra. Nie szkodzi. Jest dobrze, słuchajcie. Są daleko. Nie ma żadnego blisko. A ja jestem coraz lepsza w robieniu tych zaklęć chyba. Tak mi się wydaje. Ale może to być tylko, wiecie, takie uczucie tylko błędne. No nie. Tu jest jeden, drugi, trzeci gdzieś tu też był. Trzeci, czwarty, dobrze. Tu, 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 dobra. Tu jest jeden już, tu jest jeden. Tu jest jeden i tu przychodzi. Nie lubię, jak z tej strony przychodzą. Tu, tu, tu. Patrzcie, no już wszystkie mi wychodzą czary. Mam nadzieję, że tak już będzie, wiecie. O! O nie, o nie. Zaczęłam się stresować chyba. Tu, tu, o, o. O, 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 o. Nie no, spokojnie, Teavee. Teavee, <laughs> Teavee. O nie, o nie.
To już było zbyt wiele dla dzielnego psa.
No nie! Najgorzej!
Reksio poczuł, że świat wiruje mu przed oczyma. Wiedział, że przegrał pojedynek.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Zrobimy to. Dam radę.
Reksio stanął na szańcu i wyciągnął różdżkę. Drób nadciągał.
Ja już pierwszego zaklęcia nie mogę zrobić, wiecie? To niedobrze się zapowiada. Najgorsza minigra w Reksiu ever. Ja pamiętam, że coś takiego jest, ale nie pamiętam, że to było aż tak trudne, wiecie? Oni coraz szybciej chyba chodzą. Też wam się tak wydaje? Mi się tak wydaje. Masakra. <laughs> Drób Chaos, najgorszy villain we wszystkich grach na świecie.
No jak nic szybciej chodzą, no widzę przecież. Jest ich więcej naraz. Dla kogo jest ta gra?
Wreszcie ostatnie ptaszysko zostało trafione.
Dobra, końcówka jest! Dobrze, w końcu!
Tak oto dzielny pies Reksio uratował uniwersytet.
Ale się zestresowałam. Ua. Dobrze, i teraz niech mi da pieniądze. <laughs> Należą mi się przecież. Jak ja mam tam przejść?